Cześć, welcome was na moim channelu. Z tej strony waszego kanału się kłania, czyli Mati Gaming. Zapraszam was już na 10. odcinek z gry Fortnite serii Fortnite OG Ranked. Będzie grać oczywiście na trybie solo. Dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Fortnite serii Fortnite OG Ranked właśnie 10, bo idziemy po 1000 subskrypcji do końca marca tego roku. Dokładnie tak. Oczywiście w opisie się pod odcinkiem z gry Fortnite serii Fortnite OG Ranked 10. Jak rozwiniecie opis, będzie jeszcze podany link do mojego TikToka, Instagrama, oczywiście też do grupy dla moich widzów na Discordzie i też do grupy dla moich widzów mojego kanału na oczywiście Facebooku. Tak samo maila będzie podana nazwa tylko w sprawie współpracy. No i też oczywiście żebyście jakiś mogli napiwek dać Tipply, na jakiś tam cel. Wybierzcie sobie, czy to gra na ESPC, czy zbieramy grę ESPC 25. Tam macie wszystkie do wyboru, także wybierzcie sobie cel, który chcecie mi przeznaczyć te pieniążki. Dokładnie tak, ten napiwek tak zwany. No i oczywiście też będzie oczywiście podany link do mojego komputera. Także rozpoczynamy nasze spotkanie i życzę miłego oglądania. Dobra, polecimy sobie na słone strzechy. No to lecimy sobie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Oby nikt nie zabrał tego niebieskiego domku. Mam taką nadzieję, że nikt nie zabierze. No już widzę, że ktoś zabierze, bo...
Leży! Oh yeah! Walczymy dalej. Czy ty... No nie, trapem mnie zabił, nie. Ja nie mogę, no. Prawie go zabiłem. Już chciałem skoczyć na swoją schody, żeby uniknąć tego trapa. Dobra, ale idziemy dalej. Moim celem jest w tym odcinku wbić złoto, rangę kolejną, platynę. <coughs> Dobra, teraz przyjemny park sobie polecimy. Mam nadzieję, że dobrze nam pójdzie. Okej. No nie, zabił mnie, ajajaj. Ale już go prawie zabiłem, widzieliście to, niewiele zabrakło. Yeah, ale porażka. Minus 4%. A... <coughs> Dobra, na Tiltedy sobie polecimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że dobrze.
Lecimy, lecimy, zobaczymy jak to pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Ale leci tu dużo osób, to możemy szybko zginąć, obawiam się. Ale może faktycznie nie będzie to prawdą. Może tak szybko nie zginę. On nie zabił mnie, ajajaj. To koniec tego odcinka z gry Fortnite, z serii Fortnite OG Ranked, właśnie 10, gdzie gra się na solo. Udało się w jednej gierce zdobyć jednego fraga. Dobre i to. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Trzymajcie się ciepło i pa pa.